Siema, z tej strony Max.
I Bartek.
W dzisiejszym odcinku chcemy wam po prostu powiedzieć mega ważną sprawę, ponieważ jak możecie dowiedzieć się z tytułu, coś się kończy, coś zaczyna i skończyliśmy daily, które było codziennie o 15,
No i teraz zaczynamy daily, które będzie codziennie, ale o 18.
o 18, czyli zaczynamy coś nowego, nie o 18, między 18 a 22, coś takiego, bo wiecie, nie zawsze jest, znaczy jest czas, tylko ja wstaję późno i wiecie jak to jest.
Tak to wygląda, no po prostu montaż itp.
Tak, więc ten odcinek zobaczycie, dzisiaj jeszcze zobaczycie drugi odcinek, chyba zbudowania wyspy, ale to jeszcze zobaczymy.
Tak. Się zobaczy, co się wykombinuje.
No, w sumie nie wiem co jeszcze powiedzieć na tym odcinku, bo to tylko tyle.
No to jest tylko taka po prostu, nie wiem.
Powiemy wam. Powiedzieliśmy tylko i na tym zakończmy ten odcinek.
Tak. No bo o to w tym chodziło, żeby tylko powiedzieć, że daily nowe zaczynamy.
No, dobra. No to zostawcie oczywiście łapkę w górę dla zasięgu oraz subskrypcję. Masz tego suba, jak zwykle.
Gdzie na mordo wypadł.
<laughs> No, dobra. I do zobaczenia już, nie wiem, może za godzinkę wrzucę i siema.